I'm so done with, done with. I'm so done with, done with. Oh. I'm so done with, done with.
I got tons of soul.
Wstęp, który widzieliście przed momentem, to krótkie zobrazowanie tego, że życie to podróż. To nie jest mój wymysł. <laughs> Pewnie nie jeden filozof w ten sposób powiedział, natomiast rzeczywiście nie sposób się z tym stwierdzeniem zgodzić. Na dowód tego krótka historia związana z dzisiejszym odcinkiem. Pierwsze to to, że moja podróż na tej platformie zaczęła się dokładnie trzy lata temu. Tak, tak, dziesiątego kwietnia dwa tysiące dziewiętnastego roku wgrałem swój pierwszy film na YouTube. Wydawało się, że to będzie początek szybkiej i fantastycznej przygody. Fantastycznej przygody jak najbardziej, natomiast czy szybkiej? Tutaj można dyskutować. Wyobrażałem sobie, że po trzech latach filmów na tym kanale będzie zdecydowanie więcej. No ale jak wiadomo, zaledwie kilka miesięcy po starcie mojej aktywności przydarzyła się nam pandemia, czyli coś, co większość z nas wybiło z takiego codziennego rytmu, sprawiło, że w mniejszym lub większym stopniu byliśmy w stanie funkcjonować w miarę normalnie. Stąd też, jak zapewne zauważyliście, mniejsza aktywność na kanale w ubiegłym roku. Nowym planem na reaktywację tego kanału była data pierwszego marca tego roku, ale co stało się kilka, zaledwie kilka dni wcześniej, wszyscy doskonale wiecie. I to znów okazało się nie, znaczy inaczej, to, to dla mnie znów okazało się trudne, może tak, dla, dla nie wszystkich to byłoby trudne, natomiast dla mnie reaktywacja kanału, w którym uczymy się filmować, opowiadamy sobie różne rzeczy, w momencie, kiedy na świecie dzieją się takie rzeczy, no była takim trochę, można powiedzieć, nie, nietaktownym, mało, mało ciekawym rozwiązaniem. Brakuje mi teraz właściwego słowa, natomiast myślę, że wiecie, co, co chciałbym powiedzieć. I zastanawiałem się, kiedy tak naprawdę będzie właściwy moment na reaktywację tego kanału, na wznowienie aktywności, bo nie ukrywam, stęskniłem się już za wami, za komentarzami, za lajkami, mimo że filmy cały czas widzę, że są wyświetlane przez kolejnych użytkowników, natomiast brakuje mi naszego takiego stałego, w miarę regularnego kontaktu. I zastanawiałem się, co można zrobić, jaką datę wybrać.
żeby reaktywować ten kanał. I kiedy tak zastanawiałem się nad tym dłużej, doszedłem do wniosku, że tak naprawdę nigdy nie będzie właściwej daty, albo paradoksalnie w drugą stronę. Każda data jest właściwą, żeby zacząć wszystko, może nie od nowa, ale zacząć nowy etap. Dlaczego? Ano dlatego, że warto próbować. W myśl zasady, którą zawarłem w tytule tego filmu, warto próbować. Ja po raz kolejny chcę spróbować osiągnąć regularność na tym kanale. Myślę, że przede wszystkim też dlatego, że wam jestem to winien. Wam, którzy nacisnęliście przycisk subskrybuj, którzy zostawialiście komentarze pod moimi wszystkimi dotychczasowymi filmami. Każdy z was zrobił to z jakiegoś powodu, ale myślę, że nadrzędnym powodem było to, że chcieliście i chcecie widzieć więcej tego, tego typu treści, więc ja jestem tutaj po to, żeby wam je dać. Ten film jest też swego rodzaju dla mnie pewnym zobowiązaniem, nazwijmy to w ten sposób, taką publiczną deklaracją, żeby moja motywacja do częstszego wgrywania nowych filmów również wzrosła. Nie ukrywam, że publikowanie na YouTube jest czymś, co sprawia mi ogromną frajdę i chciałbym to robić jak najczęściej. Myślę, że teraz będzie ku temu okazja i będziemy spotykali się zdecydowanie częściej. Jest jeszcze druga historia opowiadająca o tym, dlaczego warto próbować. Jej fragmenty zostały zawarte we wstępie do tego filmu. Zostały tak troszeczkę przemycone, ale już tłumaczę, o co chodzi. Kilka miesięcy temu Koleje Wielkopolskie ogłosiły konkurs pod hasłem Pociąg do sztuki. Polegał on na przygotowaniu pracy plastycznej, konkretnie plakatu, odpowiadającej albo inaczej opowiadającej, yy, może nie opowiadającej, na przygotowaniu pracy obrazującej hasło Pociąg do sztuki. No i w myśl zasady, że warto próbować, postanowiłem spróbować. Nie oczekując absolutnie niczego, niczego się nie spodziewając, wysłałem moją pracę, poczekałem na ogłoszenie wyników i tutaj moje zdziwienie. Okazało się, że praca, którą zgłosiłem na konkurs, zajęła trzecie miejsce pośród wielu, naprawdę wielu fantastycznych projektów. Um, nie potrafi, ja nie potrafiłbym wybrać, więc tym bardziej jestem pod e, ogromnym wrażeniem i jeszcze chyba nadal w delikatnym szoku, że jury postanowiło wybrać pracę nadesłaną przeze mnie jako trzecią e, najlepszą. Oprócz nagród i uroczystej gali, to co wydarzyło się później przerosło moje najśmielsze oczekiwania. Okazało się bowiem, że zwycięskie plakaty były eksponowane w holu głównym dworca P K P w Poznaniu. W dalszej kolejności trafiły na halę poznańskich targów, no i do kultowego poznańskiego Starego Browaru, miejsca, którego chyba nikomu przedstawiać nie trzeba. Dla mnie to jest coś absolutnie niesamowitego, żeby prace plastyczne, które zostały przygotowane przez, myślę, zwykłych ludzi, nie, nie jakichś uznanych, szanowanych artystów, miały taką ekspozycję. To jest naprawdę coś niesamowitego. Żeby tego było mało, to prace konkursowe trafiły również do pociągów kolei wielkopolskich. Możecie sobie tylko wyobrazić, jakie to jest uczucie, kiedy wsiadacie do pociągu i widzicie na ścianie swoją pracę, albo widzicie ludzi, którzy zerkają na tą pracę, nie wiem, może zastanawiają się, co, co autor miał na myśli, albo analizują ją w jakiś sobie wiadomy tylko sposób. Niesamowite uczucie, naprawdę godne polecenia i tutaj wielkie podziękowania dla Kolei Wielkopolskich, ponieważ troszeczkę myślę, że nieświadomie, ale stali się też częścią historii pod tytułem, że warto próbować. Warto próbować brać udział w konkursach, warto próbować osiągać regularność w publikowaniu na YouTubie, warto próbować rozwijać pasję, warto próbować czegokolwiek, bo tak naprawdę lepiej polec próbując, niż poddać się bez walki. I na koniec tego filmu zobaczcie, jak wygląda radość oraz realizacja w prawdziwym życiu hasła o tym, że warto próbować i do czego to próbowanie może nas doprowadzić.
I got tons of true. Mm-hmm. I'm so done with it. Each time we. I'm so done with it. Each time we. I'm so done with it. I'm so done with it. Each time we get. I'm so done with it. Each time we get. I'm so done with it. Each time we get. Cause I'm so, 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 so done with it. Each time we get. I'm so each time we get. I'm so done.